Witaj w World Global Network. Z tej strony Robert Czaplejewicz, to jest adres strony, na której promuję tę firmę. Dzisiaj powiem Ci o SoftSIM, o darmowym komunikatorze, który możesz zainstalować na swoim telefonie bądź komputerze. Ważne, że instalacja będzie możliwa wtedy, kiedy będziesz miał wykupione miejsce w strukturze. Najpierw telefon. Wchodzisz do Android Market, wpisujesz SoftSIM, Powinnaś, powinieneś otrzymać taki wynik i następnie klikasz zainstaluj. Pojawi się takie okno, w którym wybierasz kraj, Poland, numer kierunkowy do kraju Polska, czyli plus czterdzieści osiem i Twój numer telefonu komórkowego. Następnie klikasz tu. Kod PIN otrzymujesz w S M S-ie. Wpisujesz go w wolne pole i klikasz Check PIN. Jeżeli wszystko jest w porządku, to masz komunikator na swoim telefonie komórkowym. Teraz instalacja na komputerze. Najpierw ważne pytanie. Czy używasz systemu Windows? Jeśli tak, to czy on jest trzydziestodwu czy sześćdziesięcioczterobitowy? Jak to sprawdzić? Komputer, właściwości, system lub panel sterowania, system. Gdy już to wiesz, przechodzisz do kolejnego kroku. Bardzo ważne jest, żebyś to przeczytała, przeczytał. Wejdź na stronę Dobre Programy, ściągnij i zainstaluj te dwie aplikacje. One są niezbędne do prawidłowego działania programu SoftSIM. Tu pokazuję Ci tylko tę stronę, Dobre Programy. Wybrałem jeden z programów, on ma akurat aktualizację piętnastą i od razu masz wersję systemu, którą musisz wybrać. Pobierz. I postępuj zgodnie z wskazówkami. Nic więcej. Logujesz się następnie do swojego konta World G M N, podając login i hasło i przechodzisz do zakładki ComSuite. W zakładce tej, która już jest u mnie rozwinięta, interesuje Cię to pole, w którym w szczegółach znowuż masz możliwość wybrania, czy je masz system trzydziestodwu czy sześćdziesięcioczterobitowy. No chyba że masz Macintosha czy Apple'a. Jak widzisz, ja już mam ko-, komunikator zainstalowany, w związku z czym ta nazwa się pojawiła u mnie, tak samo jak i nazwa, ym, moja tutaj łącznie z hasłem. Po kliknięciu w daną ikonkę zaczyna Ci się instalować program. Postępujesz zgodnie z wskazówkami, zatwierdzasz, czyli akceptujesz tutaj zgo-, u-, tą umowę licencyjną. Next.
I tutaj ważne, żeby były te dwa y, zaptaszone miejsca, ponieważ S I P jest protokołem sygnalizacyjnym dla Voice over I P, potocznie telefonia internetowa. Potocznie. To jest właśnie to, co wykorzystuje World G M N. Połączenia są realizowane przez łącza internetowe, a nie przez nadajniki operatorów. No i tutaj masz tą drugą, a ma zastosowanie w komunikatorach, czyli to, o co Tobie chodzi. Następnie przejdziesz do kolejnego okna, Install. Proces instalacji powinien zająć około trzydziestu do czterdziestu sekund. No i łączysz się z tym programem, czyli z komunikatorem. Zanim się tu połączysz, tylko to pole wypełniasz, swoje imię, nazwisko albo swój login i hasło. I sign in tutaj. Taki prosty komunikator. Jak widzisz, jest tutaj nazwa grupy polskiej, jest już moje zdjęcie, jest, że jestem dostępna, więc po sprawdzeniu wszystko jest ok. Tutaj powinny być nazwiska czy też loginy osób, z którymi się komunikujesz. Ponieważ nie mam zgody tych osób, te osoby usunąłem na czas zrobienia tej prezentacji. Tylko sprawdzam wersję, najnowszą wersję, jaką pobrałem, była jeden siedem. Gratuluję. Jeszcze raz z tej strony Robert Czaplejewicz, strona, która promuje firmę, produkty i usługi. Dziękuję za uwagę.